I witajcie w kolejnym losowaniu zdjęcia. Nawet nie wiem, ile nam zostało, nie liczyłem. Ja to wszystko naraz zrobię, nie? Siedzę po prostu i klikam, nagrywam wszystko naraz. O! Jedno ze świeższych zdjęć. Jedno z takich bardziej ostatnich zdjęć. Ola, Rosalina, Aleksandra Maria, jakkolwiek <laughs> byśmy jej nie nazywali. Wszyscy znamy Rosalinę, Olę, Aleksandrę, Marię Dębską? Chyba. W każdym razie ta z, to zdjęcie jest to zdjęcie wykonane na plenerze fotograficznym Fotofoka organizowanym przez Przemka Jakubczyka. I tutaj, znaczy to był mój taki pierwszy plener fotograficzny. Chyba taki, znaczy taki, bo plenery fotograficzne są różne, tak? Mamy organizatora z wykładowcą. Tutaj jest, zbiera się kupa znajomych fotografów i e, są modelki. Wspólnie wszyscy po prostu jadą robić zdjęcia przez kilka dni, umawiają się ze sobą. Super sprawa, super sprawa, bardzo kreatywna. Ja niestety nie byłem na całym plenerze codziennie, po prostu też przez trzy dni non-stop, tylko dojeżdżałem pod Poznań, ale pierwszego dnia przywiozłem tła, także to też było takie pierwsze wypożyczenie duże teł Kujawi. Sporo tego było, fajne, nie wiem czy znajdę zdjęcie, ale taki był e, taki wózek jakby gastronomiczny, który mogłem sobie powkładać wszystkie tła. Nie wiem czy znajdę zdjęcie, jak nie, jak się wyświetli to fajnie, jak nie, no to po prostu był taki wózek, gdzie poziomo mogłem szczebla, tak jakby mapy się wkładało, tylko że poziomo. Super to wyglądało. I dużo osób wtedy używało tych teł, bardzo mi się podobało, że bardzo kreatywnie tego używali i były tła używane wielowarstwowo. To jest coś, co zawsze chciałem robić. Oczywiście na początku, jak miałem tylko swoje tam jedno tło, to ciężko mi było to robić. Później jak malowałem więcej, to w końcu miałem tych teł na tyle dużo i w podobnych kolorach, że mogłem to zrobić. Tutaj też mamy tło Desert Rain i tło takie oliwkowo-szare. I tutaj też miałem te klipsy pierwszy raz Cardellini w użyciu na C-standach i to jest pierwsza moja sesja, gdzie użyłem tych teł jako element pewnej scenografii, w sensie ustawiłem sobie coś, jakiś kadr i fotografowałem na tyle szeroko, żeby było widać na przykład nogi C-standu, czy klips od tła, czy nawet u góry zwinięte jeszcze trochę tło na rurce, żeby było widać te wszystkie elementy takie poboczne, tak jak to jest w stylu amerykańskim bardzo popularne ostatnio, taki trochę Niechlujny backstage, ale wszystko jest powiedzmy zaplanowane. Wiecie, no drogie statywy specjalnie tylko, żeby nogi było widać. I wtedy też używałem paraboli. Jeden z pierwszych razów na takiej sesji sto dwadzieścia, tak trochę ją w kąt rzuciłem, plus doświetliłem sobie scenę jeszcze z leda, co było ciekawe, bo tutaj parametry są takie, żeby trochę wpuścić trochę tego światła zastanego z okien, ale żeby główne na modelce światło było właśnie z błysku, żeby ją doświetlić i żeby stworzyć taki ciekawszy klimat. Ola to też, to była moja pierwsza współpraca z Olą. Trochę się tam po prostu umówiliśmy na fejsie, że, że ja będę jechał i chciałbym chociaż jedną sesję zrobić, bo ja jak akurat na ten plener i ostatnio też jechałem, to ostatnio w ogóle nic nie zrobiłem na ostatniej foce, a na pierwszej foce umówiłem się tylko z Olą, żeby po prostu coś mieć, a ciężko było się zgrać czasowo, no bo tam wszyscy, wiecie, jak wszyscy są już trzeci dzień ze sobą, no to mają poplanowane zajęcia. Tu Przemek, bardzo dobry kolega, mi odstąpił swój slot czasowy właśnie z Olą, także mogliśmy zrobić to zdjęcie, a ja też akurat przyjechałem i Ola miała czas dopiero po południu, gdzie e, tak naprawdę po tej sesji się zwijałem i zabierałem większość teł, także już też pakowałem samochód i wracałem z całym bandżurem do chaty. Ale się udało, zgraliśmy się, Ola też się pyta, jaki ma być klimat, ja mówię, że tak trochę grunge'owo, że tak rockowo, że to było właśnie takie e, nie piękne, tylko takie, wiecie, brzydko piękne, nie? Że ona oczywiście, Ola we wszystkim będzie dobrze wyglądała, ale chodziło o taki lekki grunge, no to e, założyła chyba jakieś czarne leginsy plus wyższe buty, e, bardziej takie traperowate i koszulę, e, tam tylko na jeden guzik zapiętą. Fajny makijaż sobie sama zrobiła na szybko, jakiś taki czarny smoky eye i tylko na sesji przyszła, dobra, to teraz ona potrzebuje muzę, no to włączyliśmy Mansona i to, co Ola zaczęła wydziwiać, w sensie jak ona pozuje, to jest samograj. To jest Ola, ogólnie polecam każdemu współpracę z Olą, bo to jest taki samograj, tam po prostu wystarczyło rzucić temat. I jechaliśmy, było ustawione światło, jakieś gdzieś wyszła z tego światła coś, później robiłem jakieś freelance, w ogóle to było najbardziej chyba kreatywne czterdzieści minut, czy tam pół godziny, jakie spożytkowałem na sesji kiedykolwiek, a wyszedłem chyba z kilkusetom, kilku, z kilkuset, z liczbą kilkuset zdjęć, <laughs> z kilkustoma? Z liczbą kilkuset zdjęć z tej sesji, bo robiłem to na bardzo małej mocy lampy, także mogłem walić serią. Robiłem to pierwszy raz na Nikonie Z sześć przez F T Z ze śledzeniem oka, gdzie mi się dobrze sprawdziło, bo wtedy były fajne warunki. Później e, byłem kilka razy zawiedziony przez ten system, ale oba, po obecnej aktualizacji najnowszej jest bardzo, bardzo fajnie.
E, no po prostu strzelałem zdjęcia, tak? Tam się muza leciała, Ola e, robiła jakieś pozy, w ogóle jak coś bardziej pasowało, to powiedziałem, że powtórzyła, coś mówiłem. Ja jej tylko mówiłem głównie, jakie kadry robię, gdzie kadruję, co robię. I Ola sama grała. I teraz można, jeżeli mamy doświadczoną modelkę, to wystarczy jej powiedzieć właśnie kierunek, w jakim chcecie iść, w jakim chcecie, żeby zdjęcia były. A czasem jest tak, że jest taka cisza mega na planie, tak, że możecie powiedzieć jakiś koncept, ale coś wam nie gra. Jeżeli za mało mówicie, to też jest niedobrze. Tutaj ja nie musiałem nic mówić, bo akurat klimat wyszedł bardzo dobry. Ja też Oli pokazałem później, jak te zdjęcia mniej więcej wyglądały, to ona wiedziała, co mogła robić, na co mogła sobie pozwolić i po prostu, no, takie pozy, jak ona strzelała, to mistrz, mistrzostwo. Także współpracę z Olą gorąco polecam. To była moja pierwsza sesja właśnie na tłach postawionych warstwowo w narożnik, tak jak powiedzmy teraz mam, także e, też mi się to mega podobało. Taki trochę freestyle to był, bo było jedno światło gdzieś tak rzucone, później je przestawiłem sobie też, żeby mieć kontrowo bardziej fajnie. E, ta sesja później wyglądała z innym oświetleniem, także starałem się zrobić jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, czyli robiłem i osiemdziesiątką piątką, i pięćdziesiątką, robiłem freelancing, w ogóle mega mi e, się podoba jedno zdjęcie, gdzie Ola się ruszała na freelancingu, to jest tragedia, żeby podczas ruchu coś zrobić, ale też starałem się jakąś odległość utrzymać i coś tam dziabnąć i fajnie jedno zdjęcie z taką ręką wyszło. To mi się też mega podoba z tej serii. Fajne bliki gdzieś powpadały, jak światło błysnęło sobie z boku. I później jak przestawiłem to, tą lampę, to też właśnie fajnie całkiem klimat, znaczy klimat się całkiem nie zmienił może, ale miałem kilka looków z jednej sesji i to było mega fajnie spożytko-, spożytkowany czas z bardzo kreatywną, doświadczoną osobą, której wystarczyło dać kierunek i to było mega intensywne, też było zimno, to Ola chciała się poruszać, także wystarczyła muza, pomysł i, jecha- i było jechane, także mega miło wspominam tę sesję. Dla mnie była ważna, bo pierwsze użycia teł w takim tutaj właśnie przykładzie, jak to zrobiłem, i pierwsza współpraca z Olą, która później zaowocowała też kilkoma jeszcze współpracami, także właśnie takie bardzo fajne, bardzo fajne wspomnienie z tej sesji. To było na tyle. Zapraszam jutro oczywiście na kolejne losowanie, także widzimy się jutro. Hej!